Cześć, tu ja, Wojtek. Przychodzę dzisiaj z, y, do Was z okazji Dnia Mamy, tej, która jest świetna i w ogóle. Warto też, y, już odchodząc od tego tematu, dać mamie coś porządnego, ponieważ Dzień Dziecka już pierwszego czerwca. A co do dzieci, to dzisiaj właśnie coś o nich nagram, ponieważ pierwszego czerwca wolę nagrać bardziej recenzję. Dzisiaj zrobię top pięć dziecięcych minifigurek LEGO. E, Zasady to to, że minifigurka musi być dzieckiem z tego małego, znanego nam już odlewu. Musi mieć krótkie, ruchome bądź yy, nieruchome nóżki lub po prostu na przykład w serialu być dzieckiem. Yy, wszystko bierzcie z dystansem, bo to tylko moje zdanie. Yy, no i bez dłuższego przedłużania zapraszam na top pięć. Na numer piąty zasługuje Harry Potter z nieruchomymi nóżkami. Znany nam czarodziej wielu z nas oczarował swo- swoją słodkością, a niektórych zawiódł tym, że jego nogi chyba e, zostały rzucone na, na nie Petrificus Totalus. Na numer czwarty znów ląduje coś z uniwersum Harry'ego, Harry'ego Pottera, czyli Baby Voldemort. Więcej o nim możecie się dowiedzieć w mojej recenzji y, zestawu, w którym on właśnie był. Numer trzy to Bobo z Lego Movie dwa. Są one słodkie, świetnie zadrukowane i barbarzyńskie. Uwaga, numer dwa to Bart Simpson z minifigurek Simpsonów. Ma on deskorolkę, świetne włosy i krótkie i wydaje mi się, że ruchome nóżki. Teraz uwaga, fanfary. Zapraszam do numeru jeden, czyli ex aequo Baby Yoda, z, nazywany inaczej jako dziecko, i Baby Groot. Nie mogłem y, wybrać pomiędzy tymi dwoma słodziakami i chyba przyznacie, że obydwoje są świetni, tak samo jak w filmach, tak samo jak w klockach. No, obydwoje są po prostu słodcy. A warty wyróżnienia jest także standardowy Boba z y, Lego City, którego już najprawdopodobniej znacie. No i co? Możecie składać swoim mamom życzenia, czy ocze- oczekiwać Dnia Dziecka. No i mam nadzieję, że się zgadzacie z moją topką. No i co? Cześć!